Dobry, witam Państwa. Dzisiaj jest 5 marca, godzina pierwsza. Spóźniłem się, bo miałem inne zajęcia. Powinienem to wcześniej zrobić, ale może coś nadrobimy. Proszę sobie przypomnieć ten ul, gdzie dwie rodzinki były łączone. Pokazywałem w jesieni, bez żadnych wstępnych zabiegów, bezpośrednio wieczorem po zmroku postawiony jeden na drugi. W każdym z nich była zaizolowana matka. Te dwie matki miały przezimować razem. No to się przekonamy dzisiaj, czy przezimowały. Na razie podnosimy to i tym razem muszę te pszczółki, ojejku, nie spadaj tam. Muszę te pszczółki strząsnąć, bo będzie mi potrzebna powałka. Zaraz Państwo zobaczycie po co. No idź, idź. Tu mi będzie potrzebna powałka, a ona żądli szczotkę. Jeśli się okaże, że obie matki przezimowały, to będę musiał tą rodzinkę podzielić na dwa korpusy. Zatem zrobimy tak. Przesuniemy sobie to wszystko. Jest wprawdzie 10 stopni, tylko 10 stopni. Proszę zobaczyć, ile pokarmu zostaje po zimowli w rodzinach, gdzie matki były izolowane. A tu jest jeszcze jedna ramka odstawiona, pełna pokarmu. Po prostu, o, następna. Po prostu pszczoły biorą 0, 0 nic.
O, tutaj już są komórki, one przygotowują do czerwienia. Więc tą ramkę damy tu. Tak. I zobaczymy, czy mamy po co tak dawać ramkę, czy tu jest matka żywa. Tu jest matka zielona. Proszę, zobacz, żeby było widać. Żywa. Na razie tą matkę wkładam z tym izolatorkiem tu. Jeszcze jej nie wypuszczam, bo jeszcze nie wiem, czy w drugim izolatorze jest matka. <laughs> Żywa oczywiście. No tutaj cała prawie ma miejsce, byłoby miejsce do czerwienia. Co się dzieje tu? No, tu się matka mi nie chce pokazać, ale proszę zobaczyć, to jest cały już zaczerwiony, zabudowane komórkami, one już nie mogą wytrzymać i koniecznie chcą, żeby matka zaczęła składać jajeczka. W związku z tym muszę ten izolator otworzyć i wtedy mogę wypuścić tą matkę tutaj, jeśli jest żywa. Zaraz zobaczymy. Te pszczoły się zachowują tak, jakby tu była matka, ale. I proszę się nie oburzać, jest 10 stopni. Ja tu manewruję przy tej niskiej temperaturze tymi pszczołami, ale tu się nie ma co przeziębić. Matka jest zawsze grzana przez pszczoły, zaopiekowana, a czerwiu krytego nie ma. Gdyby był czerw kryty, to mógłbym go przeziębić. No, gdzieś złapałem żądło już. O, bo ją nadusiłem. No, bidusiu, przepraszam.
No, te izolatory takie jakie są, takie są, jak Państwo widzicie. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Nie wchodź mi do ucha. No i teraz jeszcze gdzie tu są pineski? A tu jest pineska. Sądzę, że tu jest matka, bo mi łażą po rękach, wachlują. No ale czy jest, to się przekonamy, jak otworzymy. Proszę, tu już jest zaczerwiona. O, jest matka. O, jest tu matka. Proszę. O, widać? Widać matkę?
Widać.
Widać. To idź, mamuśka. Mamuśka poszła. A tutaj proszę zobaczyć, co się dzieje. Już nie mogły wytrzymać. O, ile naczerwiły. Ja teraz będę musiał sprzątać. No, nic z tego. Tak. Koledze, który mi tam zarzucał, że ja trzepię tym, zabijam pszczoły. No, nie zabiłem żadnej pszczoły, uspokajam. Żadnej pszczółki nie zabiłem. Tak. I teraz, że tak powiem, do rzeczy, czyli ad rem. Wyrzucam izolator. To gniazdo układam tak już do czerwienia. Czyli co? Czyli zostawiam im te raz, dwa, trzy, pięć. Dobrze. Zostawiam im 5 ramek. Szósta ramka jest po prostu poza gniazdem i tak jak zawsze uważam, one sobie wezmą, jak będą potrzebowały, sobie wezmą z tego gniazda. Na razie staram się ułożyć gniazdo maksymalnie ciasno, bo jest chłodno. A ponieważ jest chłodno, to od strony zachodniej ocieplam. Jeszcze raz powtarzam, one sobie jak będą chciały, to sobie przejdą tędy. I teraz kładę kratę odgrodową.
No zejdź. Dobrze. Ejej. Dobrze. Dobrze. Na górę daję. Proszę zobaczyć. Naprzeciwko wylotka daję tylko te dwie ramki. Stąd wypuszczam matkę. Dobra. Ta ramka będzie do czerwienia. Jeszcze matki na razie nie wypuszczam. Przyniosę z magazynu, a mogłem dać tam. Kurczę, jeszcze raz culik, przepraszam. Nie. Źle pomyślałem. Po prostu zamiast z magazynu to dam im tą ramkę pełną pokarmu z tej strony. O, proszę. Tak. Dobrze. No i teraz wystarczy wypuścić matkę. Będę bogaty, to sobie kupię takie prawdziwe izolatory. Ale na razie jeszcze nie. Bo wiem, że Państwa też, ale i mnie denerwuje te zabiegi tutaj. Przedziwne. Dobra. Nieważne. No była tu matka. A jest tutaj. O, tu. Proszę.
Tu jest jeszcze jedna pineska. Mogę sobie trzepać. Tak jest. Tak. Drugi izolator do oczyszczenia. A tutaj jeszcze jest rodzinka słaba. Ona wprawdzie będzie korzystać z ciepła tej rodziny z dołu. Niemniej ja ją tutaj ocieplę. Ale żeby... O! Muszę zauważyć, że ta rodzina jest tylko na trzech ramkach. Znaczy rodzina, no. To jest odkład. Na trzech ramkach tylko jest. No, jeśli będę miał czas i cierpliwość, to pokażę Państwu za parę dni dorzucę im ramkę do czerwienia. No, chciałbym, żeby już było cieplej. Jest trochę chłodno. Dorzuciłbym im plaster do czerwienia. O. Ojej. Dobra. Dobra. Już chwileczkę. Przypominam Państwu, że ta rodzina była połączona w sposób taki trochę inny. No i skuteczny, bo tak jak mówiłem, Późna pora i chłód. Jak łączyłem te rodziny, to nie wiem tam ile było. Trzeba było zajrzeć, ale na pewno było chłodno. I chłód zmniejsza wzajemną agresję pszczół. Niedługo trzeba będzie do nich zajrzeć. Jak tutaj się matka ładnie na dole rozczerwi, przybędzie pszczoły, to oczywiście półnadstawkę dać na górę, ale w tej chwili są tu dwie matki oddzielone kratą odgrodową. No, ja już tak robiłem, no, dlatego trudno mi mówić, zobaczymy, co będzie dalej. No dalej będzie tak, że będzie czerwieć jedna matka, druga matka, pszczoły są jedną rodziną, razem połączone. W tej chwili się już nie obawiam, że kłąb mi wyjdzie poza izolator, bo jakby kłąb wyszedł, to matki też wyjdą. Jakby.